Możemy mówić już o tym, że Partnerstwo Wschodnie nabrało pełnego rozpędu i znajdujemy się w tej chwili w bardzo kluczowym momencie.
My się na pewno wzajemnie od siebie uczymy, na pewno wzajemnie się inspirujemy różnymi ciekawymi doświadczeniami.
Polityka wschodnia to nie tylko domena ministrów, to nie tylko domena ambasadorów, to my, obywatele, chcemy tę politykę uprawiać. Polska jest zainteresowana tym, by budować normalne relacje między tym, co dziś nazywamy Wschodem i Zachodem, między Unią Europejską a takimi społeczeństwami i państwami jak Ukraina, Białoruś czy Rosja. Dla nas jest to ważne. Z drugiej strony e, musimy rozumieć, że dla Francuzów, dla Hiszpanów to nie jest ich pierwszy problem.
To jest potrzebne bardzo, aby dać sygnał, że inicjatywa Partnerstwa Wschodniego działa. Ważne jest, aby potoczył się również sprawniej proces liberalizacji wizowej. To jest bardzo ważne dla kontaktów międzyludzkich, dla rozwoju wspólnych programów, projektów i tak dalej, więc jeśli liberalizacji wizowej długo nie będzie, no to niestety ten postęp taki w sferze społeczeństwa obywatelskiego nie będzie łatwy.
Partnerstwo Wschodnie nie może być pojęte jako bezwarunkowa obietnica przystąpienia partnerów do Unii Europejskiej. Nie powinniśmy dać złudnych nadziei przez szacunek dla krajów, których to dotyczy, oraz ich obywateli. Partnerstwo Wschodnie jest procesem rozłożonym w czasie, bowiem zreformowanie z dnia na dzień, na dzień struktur naznaczonych dziedzictwem Związku Radzieckiego nie jest czymś łatwym i Polska dobrze o tym wie.
Chcielibyśmy podsumować konkurs na najlepsze projekty transgraniczne.
To są projekty, które otwierają ludzkie serca i otwierają granice.
Kto jeszcze na tej sali nie zna księdza Batrucha, to wystarczy powiedzieć, że to jest człowiek, który przełamuje granice.
Podstawowym kryterium jest tak zwany efekt transgraniczny, czyli jak dużo rzeczy dzieje się po obu stronach granicy w ramach takiego projektu, bo projekty transgraniczne mają polegać na przekazywaniu sobie wzajemnie wiedzy i z drugiej strony innowacyjność tematu.
Bo na sali jest.
Co nas tak najbardziej dziwi i co jest tym głównym wyzwaniem tym samym tej, tej współpracy transgranicznej, żeby ona w ogóle była możliwa?
Ważne nie jest to, co się pisze w komputerze, czy się słyszy tam headquarters, ważne jest to, co trzeba zrobić na miejscu. Druga, trzeba mieć pewną elastyczność w działaniu. Trzeba nie tylko słyszeć tego, co się mówi, a zaadaptować, zastosować te środki, te podejście, tą, tą wiedzę, którą się ma w projekcie, do tych warunków miejscowych, w których projekt się realizuje.
Zgłosiło się około tysiąca osób, tak, z kilkunastu krajów, że, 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 że jest około dwustu prelegentów, tak, że, że rozmawiamy o, o bardzo wielu obszarach, począwszy od dobrego zarządzania administracją, przez społeczeństwo obywatelskie. Pokazujemy doskonałe inicjatywy z obszaru kultury, edukacji, innowacji społecznych, społecznej odpowiedzialności biznesu, więc jest to taka debata praktyków i teoretyków.
Że właściwie to zapowiadanie.
Jasne są korzyści ze strefy Schengen dla obywateli Unii Europejskiej, natomiast osobom z Ukrainy, Białorusi, Rosji, Gruzji, Mołdawii i innych państw Partnerstwa Wschodniego granica Schengen jawi się jako coś, coś najgorszego, co może być, a niekoniecznie tak jest.
Багато змінилося в Державній прикордонній службі і в прикордонній варті Республіка Польща.
Zmieniło się dużo zarówno w służbie granicznej, jak i na samej polskiej granicy.
На спільному кордоні з дві тисячі четвертого року успішно функціонує така служба, як спільне несення прикордонної служби.
Od dwa tysiące czwartego roku na polsko-ukraińskiej granicy funkcjonuje taka instytucja jak wspólne polsko-ukraińskie kontrole.
I don't think that Schengen is a barrier for the cooperation between Schengen countries and the Eastern countries.
Schengen nie jest barierą we współpracy pomiędzy państwami strefy Schengen a krajami Wschodu. Myślę, że jest odwrotnie.
I think it is more the opposite.
Dorobek prawny Schengen jest narzędziem ułatwiającym zbliżenie się krajów Unii Europejskiej do swoich sąsiadów.
The Schengen acquis is a facilitation tool for bringing together first, Schengen means community law, which will make it easier for the non-Schengen partners to negotiate.
A kiedy już spełni się wymagania niezbędne do wstąpienia do strefy Schengen, można podróżować, wymieniać towary w prawie całej Europie, od Polski do Lizbony w Portugalii, od Finlandii do Włoch.
And the second reason is more practical.
Można czerpać korzyści z całej strefy Schengen, jej wolności i sprawiedliwości.
You can travel, you can exchange goods over almost whole Europe.
Ta honorowa odznaka Rady Europy jest potwierdzeniem naszej aktywności w sferze kultury, w sferze budowania współpracy między organizacjami pozarządowymi po obydwu stronach granicy. Kongres Incjatyw Europy Wschodniej w tych kilkunastu liniach programowych daje możliwość zbudowania debaty na różne tematy ważne w tym obszarze transgranicznego oddziaływania dla polskiej polityki zagranicznej również. Chciałbym wyraźnie podkreślić, że Lublin od kilkunastu lat realizuje dużo projektów wspólnie z miastami ukraińskimi, ale poza zaangażowaniem miasta jest przede wszystkim ogromna aktywność organizacji pozarządowych i to trzeba dzisiaj szczególnie podkreślić, ponieważ one tworzą realne ramy do współpracy i w sferze kultury, i w sferze polityki społecznej, i w sferze rozwoju turystyki.
Może tak zacznę od takiej pewnej tezy, która jest istotna dla zrozumienia tego, co się teraz dzieje w stosunkach polsko-rosyjskich, a potem
Nie da się rozmawiać o Europie Środkowo-Wschodniej bez jej kluczowego gracza, który historycznie i, i politycznie ciąży nad tą Europą Środkowo-Wschodnią, czyli Rosja. Stąd zaprosiliśmy ekspertów rosyjskich, którzy mieli nam opowiedzieć o swoim punkcie widzenia.
zapewnienia własnego bezpieczeństwa.
Когда вдруг выяснилось, что Восточное партнерство может быть одним из элементов к сближению, реальному сближению э, стран, которые в него входят, либо некоторых из этих стран, с Западом, с Европейским Союзом.
Kiedy okazało się, że Partnerstwo Wschodnie może stać się narzędziem do rzeczywistego zbliżenia tych krajów z Unią Europejską, w Rosji spowodowało to zmianę w podejściu do tej koncepcji. Zaczęto traktować tę politykę jako zagrożenie. W Rosji jest jednoznaczne. Jeżeli zbliżasz się z Zachodem, to wychodzisz ze strefy wpływów Rosji.
А ведь в России понимают все однозначно. Если ты сближаешься с Западом, ты уходишь из сферы влияния России.
Dołożyliśmy również w tym kongresie obszar tematyczny nazwany kontekstami, czyli rozmawiamy szczegółowo o sytuacji na Kaukazie, szczegółowo o sytuacji na Białorusi, na sytuacji na Ukrainie.
Kiedy wymyślone zostało Partnerstwo Wschodnie, elity tych krajów się ucieszyły, ponieważ odebrały ten, ten projekt w kategoriach geopolitycznych. Znaczy pomyślały sobie, aha, Zachód nareszcie, znaczy Unia nareszcie zachowuje się jak prawdziwe imperium i zaczyna rozgrywkę z Rosją, żeby nas wyrwać z jej strefy wpływów i wziąć pod swoje skrzydła.
Jak pan, panie profesorze, ocenia perspektywy Armenii i Gruzji a, z punktu widzenia uczestnictwa tych krajów w systemie Partnerstwa Wschodniego?
Potrzebne jest podejście indywidualne do każdego z tych krajów, ponieważ to nie działa. Znaczy regionalne podejście na Kaukazie kompletnie się nie sprawdza. Każdy z tych krajów jest inny i każdy z tych krajów inaczej postrzega Unię. Do czego innego ta Unia jest potrzebna.
Dziedzictwo to historyczne Unii Polsko-Litewskiej, pierwszej w dziejach Europy Unii. Stworzono pewien wzorzec funkcjonowania, wzorzec integracji, który jest przekładany na funkcjonowanie współczesnej Unii Europejskiej. I to, co wyróżniało Rzeczpospolitą Obojga Narodów, to pewna wspólnota interesów, to poczucie pewnej wspólnoty wartości, ale to także odwołanie się do takich wartości jak, jak tolerancja i to także element wspólnego poczucia zagrożenia i działania wobec środowiska międzynarodowego.
Pojednanie jest długim procesem na pokolenia idącym. I to problem pojednania narodów był centralnym problemem. Na Zachodzie z tego zrodziła się powoli i Unia, i ta bardzo ważne też wydarzenie, pojednanie niemiecko-francuskie, bardzo ważne. U nas na dobre dopiero osiemdziesiątego dziewięćdziesiątego roku mogliśmy podjąć taką pracę.
Pojednanie w ogóle w dziejach narodów Europy jest wartością. Traktujmy pojednanie jako wartość, czyli coś, co jest cenne, do czego dążymy, coś, co tworzy punkt odniesienia dla, dla naszych działań, różnych na poziomie społecznym, na poziomie politycznym. Ale z drugiej strony trzeba podkreślić, że pojednanie, będąc wartością, jest także procesem społecznym. Procesem, chcę podkreślić, czyli pewnym stanem, który trwa w pewnej przestrzeni czasu. Stanem, który dzieje się tu i teraz, który dzieje się w konkretnej rzeczywistości.
My jesteśmy takimi marzycielami, optymistami, to no, no, my, my graniczymy z, z Ukrainą, więc oczywiście nam szczególnie jest, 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 jest bliskie zbliżanie krajów partnerstwa do, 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 do wspólnej Europy, ale myślę, że to coraz bardziej przebija się również wśród naszych przyjaciół z Unii Europejskiej.
Polska oczywiście jako kraj, który historycznie jest krajem tranzytowym, który zawsze miał na swoim terenie to przekleństwo wojen wynikających z przemarszów wojsk ze wschodu na zachód, teraz ma ambicje i, i, i to dobrą ambicję, żeby wreszcie wykorzystać swoje położenie tranzytowe i stać się takim mądrym pomostem na wschód.
Po obydwu stronach żyją ludzie, którzy czasem mają wspólne religie, wspólne narodowości, czasem się od siebie różnią bardziej lub mniej. Jeżeli się szanują nawzajem, jeżeli rozumieją, że lepsza będzie przyszłość w sytuacji, w której rozumiemy swoje języki, rozumiemy swoje potrzeby, pamiętamy historię, ale nie jesteśmy jej niewolnikami. Wówczas to ma szansę budować, a nie być przyczyną konfliktu.